Cześć, cześć, witajcie bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosz. Dzisiaj zobaczymy sobie, jak wygląda gra Wizardem na drugim levelu. Podejrzewam, że będzie kozacki. Już troszeczkę sobie nim pograłem. Jakbyś, jak oglądaliście odcinek z moim Great Weapon Fighterem, to wiecie już, jak wygląda początek gry. Wizardem jestem mniej więcej w drugim obozie? No zaraz się okaże. Tak, tak, jest to drugi obóz. Od razu rzuca się w oczy, że tutaj lata taka ciekawa jakaś kuleczka. Ona, jakbyście się zastanawiali, jest taki crack, cracked crystal orb i on za mnie bije. To będzie ciekawe. Ok, to jest wizard. Tak to wygląda. Zwróćcie uwagę na zasięg wizarda. Już stąd mogę bić w tego szkieleta. Pamię- przypominam, że Great Weapon Fighterem. Kurczę, długa ta nazwa, trzeba to jakoś skrócić. Fighter, o, fighter. Fighter, fighter. Stąd. Out of rage. Out of rage. O, patrzcie, stąd. Już stąd mogę go zaatakować, a prawym co robię? A, to jest takie zamrożenie. Yy, tak, to zamrożenie to jest Ray of Frost. Channel a powerful beam of frost. Adding chill, eventually freezing them. O, reach six. Okej. Dojdzie do sześciu staków, to go zamrożę. Gdzie te staki widać? Widać gdzieś? O, jakie buty mi się śmieszne zrobiły z lodu. Zastanawia mnie, że nie mam tutaj nigdzie pokazanego, pokazanej ilości tych staków. Chyba że ja mam. A jest, tam mam takie maluśkie, maluśkie przy ich życiu. Może będzie widać. O, teraz mają dwa. O, to chyba był kryt. Butki bierzemy. W jakiej wielkości jest inwentory? Inwentory jest dosyć spore. E, przypominam wam, że ta gra jest darmowa. Można sobie ją ściągnąć poprzez um, wpisanie w Google'ach Neverwinter Online chyba i to będzie pierwszy link. Tam Dungeons and coś tam, coś tam. Tam się zakłada konto i po założeniu konta bierzemy sobie download. No i jak już ściągniemy, tam bodajże cztery i dwa giga. O, patrzcie, jest ta sama skrzynia co z Warriorem.
cztery przecinek dwa gigabajta. Ściąga się i patchuje jednocześnie. To jest bardzo fajne rozwiązanie. Dlatego po ściągnięciu, nie, inaczej, ściąga się, instaluje i patchuje jednocześnie. O, tak powiem nawet. <clears throat> Przepraszam. I dzięki temu praktycznie od razu po ściągnięciu się gry możemy ją odpalać i cieszyć się. Grafika jest, jak widać, naprawdę fajna, nic się nie przycina. <clears throat> Coś mi tutaj weszło w gardło. A ja chciałem opcję. Jakie ja tu mam quality? Quality mam recommended current chyba sto procent i graphics też mam na sto procent, także tak wygląda gra przy maksymalnym ustawieniu grafiki i rozdzielczości H D, czyli tej tysiąc osiemdziesiąt p. Ok. Advanced Video Settings. Proszę bardzo, tego nie widziałem. cztery. High Quality, Very High Quality, Dynamics, Lightly Quality, High, OK. Max Lights pięć pięć pięć, Very High, World Texture Quality. No jak widzicie, tu mam wszystko powłączane, wszystko na sto procent. Troubleshooting, Apply. OK. OK. Coś się zmieniło? Coś się chyba zmieniło, ale ja tam nie wiem co. OK.
You found some ammunition. Excellent. We must drive the wizards.
O, telefon mi dzwoni. Pardon. Ok, jestem z powrotem. Sorki. Um, na czym to ja skończyłem? Store Arrow in Barrel, ok. E, tylko jeszcze przed tym sobie przestawię czat. Ciekawe, czy wszystko można tutaj przestawiać? Mm, nie, tylko czat. Ale interfejs mi się bardzo podoba przez to, że jest taki nie tyle ubogi, co taki prosty strasznie. Podejrzewam, że dziś w opcjach jeszcze ten pasek na górze można ukryć. Um, okej. Okej.
We must drive the wizards back. Thank you for the help.
No problem.
More undead are attacking Neverwinter. They're boiling out of Castle Never and storming the Sleeping Dragon Bridge.
Coś tu mamy nowego.
If the bridge falls...
Dobra, cichutko, cichutko. Chill Strike. Mm, o, super damage. Tutaj mamy osiem, dziesięć, tutaj mamy jedenaście, trzynaście, a tu mamy siedemdziesiąt. Hurl of powerful icicle at your enemy, stunning them and adding chill. Wow. Ciekawy jestem, jak to wygląda. osiemdziesiąt range, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, czyli mniej więcej mamy dostępną tą samą odległość. Czyli mniej więcej stąd powinno już zadziałać. Okej.
Press Q to launch a chill strike, impaling and freezing an enemy with a shard of ice.
Wow! Obczajcie. I jak szybko to działa. No, tylko że cooldown dosyć spory. Nie wiem, jakoś Wizardem dużo lepiej mi się gra. Hmm. Na chwilę obecną odnoszę takie wrażenie. No, zabicie dwóch przeciwników nie sprawiło mi żadnego... Kurczę, ale fajnie. Problemu. Już zrobiłem questa, w którym miałem zabić sześciu zombiaczków. Odpalamy sobie Z. I jest nasza ścieżynka. Jak to miło, że cię widzę. Okej, jeszcze ciebie sobie zdejmę. Kurczę, ale ekstra. Bardzo podoba mi się ten efekt, kiedy są przebijani takim wielkim kolcem. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę. Teraz przyjrzyjcie się. Chodź. Ekstra. Dobra. Starczy tego podniecania się.
Hello again. You're looking a good deal fiercer than when you washed up on the beach.
Let's Fury.
Told you drying out by the fire would do you good.
Left click on a visible location to
My mother always says warm clothes make for a warm heart.
Tutaj już wiem, jak to zrobić. I travel.
You've thinned out.
Zastanawia mnie jeszcze wielkość tego świata. Ciekawe, jak duży on jest.
They're in trouble. We must go to their aid.
Mhm. Okej, okej, okej. Mm, mam? O, mam dostęp do mapki, ale tylko kawałka mapki. Może być. Co tu mamy? Aha. Okej. Jakaś muzyczka się taka żwawsza włączyła, to może ja się troszeczkę ożwawię. Fight your way to the gatehouse. No problem.
Double tap any direction to teleport away from enemy attack.
Hmm.
O! Double tap.
Don't teleport when your stamina is low.
Okej. O! Uuu! Fajne. Uhu! Oh shit. Dobra, czyli jednak nad tym muszę jeszcze popracować. Okej, zdychaj. Z tego co się orientuję... Stop, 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 stop. Nie tu. Gdzie tu się wciskało? Y, hmm, hmm. L, Z, Y, hmm. Zen Market. Social Guild. Auction Broker. Character. Powers. Jest. Mamy tutaj power. Ym, jest. Teleport. Jak widzicie, teleport jest pod shiftem. Czyli w momencie wciśnięcia shift, pum, teleport. Albo, tak jak mówił nasz podpowiadaczek, podwójny tap. Pum, i jak widzicie, obniża mi się tutaj ten paseczek staminy. Dobra, jedziemy dalej.
They just keep coming!
Czy ja tu nie mam żadnej many? Chyba nie. Czy ten koleś mi pomaga? Nie, nie, on tylko sobie grinduje na moich umiejętnościach. Tak. O, teraz coś bije. Nie, jednak zwracam honor. Uuu. Siema, siema. Bo jednak źle to robię. Powinienem z Q bić tego, który jest bliżej. Żeby padał na instant. Ale tak całkiem nieźle bije mój lewy guzik. Kurczę, strasznie fajna walka. Mm. Yep.
What in the Nine hells is that?
Uuu. O, to jest ten efekt zamrożenia. Bardzo fajnie. Wow. O, to był chyba... Wow, must have target. A, to nie to. <laughs> Okej, co to jest? Zakład...
Press one to use Ice Storm, disabling and damaging your enemies.
Fiu, fiu. U. New Daily Power Ice Storm. Daily Power, co to jest? Daily. Aha. To,
You can activate your daily power when your action points are full.
aha, oho, okej, odkryło się. Chciałem się dowiedzieć, co to Daily Power. Daily Power to jest coś, co możemy użyć, kiedy action points są na sto procent. Co to robi? To robi strasznie dużo obrażeń. Okej. Jedziemy dalej. Znowu nie w tego, to nic.
The gatehouse. We're going to make it.
Dobra. Uciekamy. Uuu. Czy ja mogę użyć jednego ten Skeleton Slayer? Yeah! Okej, cutscenka.
Valindra!
O, nasz koleżka coś tu się rzucił. No i znowu dzwoni mi telefon. Okej. Zaraz wracam. Okej, jestem z powrotem. Coś niemożliwego z tymi telefonami. Normalnie jestem jakiś... O, jeszcze tutaj... A, gdzie ten kolunio? Już zwiał. Patrzcie, jakiś tutaj kozak przylazł. I on uciekł. Dobra, będziemy go lać. Ale on coś... O, kurde. Uhu. Najpierw pozbędę się tych szybszych. Pał, pał, pał. Okej. Defeat the Harbinger. Defeat the... Ja sobie wykorzystam tego daily coś tam. Czy to ma jakiś zasięg? Personal czterdzieści burst. Zobaczymy. O kurde, ale ekstra. Fajnie to wyglądało. O, jakiś kozak. Wow! Czy to na niego podziała? Zaraz zobaczymy. Zadziałało. Super.
I jeszcze... O, walka magiem jest dosyć przyjemna. Pozwala na sporą mobilność. F to pick the loot. Juhu! Co my tu mamy? I. New. Recommended. Czego nie mogę tego założyć? Cannot equip an undy... O, proszę bardzo. E, right click for menu. Identify. O, proszę bardzo. Ciach. Fajniejsze czy nie od moich? Mm, minus dwa do defense. Chyba fajne. Double equip. Okej. Obudziłem się z tym equipmentem. Cannot equip, bound character. To co? Trash, a to? Trickster Rogue, okej. Aha, i nie mogę biegać jednocześnie. A, mogę. To nie wiem, co to chodzi. Dobra, lecim, lecim. Gdzie ten kolunio? O, tu jest chyba. Widaczek. O, zwróćcie uwagę na to, jak szybko action points się zregenerowały, czyli tak naprawdę nie ma co oszczędzać tego <clears throat> daily czaru, ponieważ jest bardzo potężny.
Sorry. I've been more cautious. You have to stop her.
Okej. O, jakaś cutscenka nowa. To sobie obejrzymy, bo jej nie widziałem. Aha, czyli może to jednak był jakiś samouczek. Bo tu dopiero tytuł się pojawił. Tak jakby to był jakiś introduction. Introduction. Okej. Aha, jesteśmy już w mieście jakimś. Co się tu pcha na mnie jakieś coś. Dobra, tu jakiś koń, co to? A nie. O kurde, jaką ma super fajną pumę. Gdzie moja puma? Gdzie moja puma? Want to sell. O, tutaj kurczę, już się dzieje coś, to w ogóle jest taka gra jest chyba całkiem... Talk to Nox, okej. Gra jest chyba całkiem... O, mogę się teleportować. M to find. Okej, widzimy tą mapkę. M to find Seven Sons.
szesnaście. Bardzo fajna ta mapka jest, taka dosyć, dosyć ciekawa. Hammersmith. Kurczę, dużo tych ludzi. O, tu jakiś gościu ma konia. Tylko nie wiem, jak go mogę zaznaczyć. Może lewym. Must have target. Nie wiem, nie znam się. Ja tu tylko spaceruję. sześć G. Ciekawe, ile mam kasy? dwadzieścia cztery kupera. Za sześć G nie ma szans, żebym to kupił. A, okej. Gdzie ja biegnę? Gdzie ja jestem? A, tu! A gdzie biegnę? Tu. A, to byłem. Mm, okej. A czego mi pokazuje mapka? Tu? No ja chcę tam najpierw iść. Tędy chyba dobiegnę. Dobra, myślę, że dobiegnę do tego miejsca i ten odcinek uznam za zakończony. Mm, czwarty level. Mm, jak na czwarty level to całkiem nieźle już siepie. O, leją się, a nie. Myślałem. Okej, już chyba powoli się zbliżam. Want to buy, want to sell. Kurde, normalnie jakbym w WoWa grał. Uuu, to ja. Ale oblegany gość.
Protector's Enclave needs your... Wilfred is dead.
Always remember to collect your treasure. Plain Crystal Orb. Plus siedem damage, plus dwadzieścia sześć power. Super. Bierę. Accept. Okej, od razu, żebym nie zapomniał. Nakładamy. Ciach, nałożyliśmy chyba. Tak, zgadza się. I co tu mamy? Click to view your wealth. O, fajne, spend. Mhm. Um, Okej. Przypominam wam, że gra jest totalnie darmowa. Możemy sobie w nią pograć, wpisując mm, w Google'ach Neverwinter Online. Jest tam tej pierwszy, e, pierwszy link. O kurczę, na koniu. Ale o kurde.
Fajny, to chyba jakiś pet. Dobra. E, tam wchodzi, wchodzimy w pierwszy link, e, rejestrujemy się, ściągamy grę cztery przecinek dwa gigabajta i gramy sobie za darmo. Jeżeli chodzi o płatności, to w tej grze są zastosowane mini płatności, czyli jeżeli będziemy chcieli mieć coś tam fajniejsze, coś tam szybciej, coś tam lepiej, to wtedy bulimy kasę. Podejrzewam, że tutaj Zen Market. Tak, tak, jakieś Zen, buy Zen. This will take you to the web, bla bla bla, no jasne, czyli tutaj po prostu Zeny kupujemy i wydajemy na koniusze. Mm, aha, bugi, jakieś, jakieś coś tam. Co to jest? Fajne jakieś, dobra. O, Adventure Helper. Okej, dobra, nie będę tutaj czytał, bo się jeszcze najaram i coś kupię. Dobra, dobra, dobra. Co to jest? Co to? Kur... Aha, Class Power, okej. I Potion. O, Instantly Heals tysiąc życia, a ja mam pięćset. Dobra. Next level za sześćset. Dobra, myślę, że to na tyle. Dzięki za uwagę. Zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. Trzymajcie się, pa pa!